I mam dla Was spontaniczny pomysł. Przecież dzisiaj mamy walentynki, tak? Także fajnie by było, żebyśmy chociaż jedną kartę pod każdy znak wystawili. Także zrobimy dla Was, tylko ja sobie zerknę, żebym nie pominęła żadnego znaku. Yy, mam nadzieję, że nie pominę żadnego znaku. Zrobimy sobie, tak, zrobimy sobie dla każdego znaku jedną kartę wyciągniemy pod ten dzień walentynkowy. Ale żeby było groźnie i niebezpiecznie, słuchajcie, żeby nie, nie było tęczowo, to ja użyję takich kart, ciemnych kart. Yy, one są taką wersją po prostu mocną, niekolorową, nie anielską. Yy, ja tych kart nie używam do czytania, one po prostu są znowu kolejnym podarunkiem, a te karty są od mojej teściowej, w ogóle cudowne. Yy, mam akurat pełną talię, bo przeważnie też te karty rozdawałam swoim klientom, więc wiecie co? Zrobimy właśnie taką jedną kartę pod ten każdy znak i zobaczymy na te walentynki. To, że one są czarne i są takie trochę straszne, to nie znaczy, że one są złe. Więc zrobimy dla każdego znaku. I tak. Zrobimy dla... Dla kogo zrobimy? Dla raka zrobimy. O, rak mi wpadł do głowy. Raczku, raczku. Mm, ja po prostu wyciągnę jedną kartę dla raka. Zobaczcie, jaka piękna karta. Niby takie czarne, a jakie piękne. I tutaj jest karta opowiadająca o, no słuchajcie, no, no to są, jak one się nazywają po polsku? Unicorny. <laughs> Jednorożce. Jednorożce ogólnie, czyli dla mnie ta karta oznacza, że pomyślcie o czymś, zmanifestujcie coś, a spełni się wasze marzenie. Więc ogólnie nie musi to chodzić o, o miłość waszą, o waszego partnera. Chodzi o was samych, żebyście pamiętali o tym, żeby dalej marzyć, tak? Ładna karta. Odsuniemy ją i zrobimy dla kolejnego znaku. Dobra. Teraz zrobimy dla, dla lwa. Lew, lew, lew. Okej. Mamy taką kartę. No to akurat wam wilki wyciągnęłam, słuchajcie, lwiątka. Mamy wilki. A ta karta na dzień dzisiejszy, na te walentynki, to ona jest śmieszna dla lwów, bo ona pokazuje: przestań bronić stada, tak? Przestań po prostu być taka, czy taki, takim obrońcą tego wszystkiego. Wyluzuj, dzisiaj są walentynki, więc nie musisz siebie bronić, nie musisz bronić innych. Dzisiaj jest po prostu dzień zakochanych.
Dla Was taka karta. W kolejnym filmiku dogram. Dobra, mamy w kolejnym filmiku dogramy tutaj sobie i zrobimy kolejny znak. Mamy lwa. Dobra, następny. Mamy lwa i mamy raka. To teraz zrobimy strzelca. Strzelec. Niech będzie strzelec. Strzelec. Mhm. Akurat jest mój znak. To już jest troszeczkę taka straszniejsza karta, widzicie? O. No, no to <laughs> no to akurat ta karta mówi o tym, że w ten piękny dzisiejszy dzień walentynkowy, strzelcu, nie zapominaj o drugiej osobie. Nie zapominaj, nie patrz tylko na, przez pryzmat siebie samego. Um, nie bądź zapatrzony na siebie. Otwórz się troszeczkę i a, zrób coś dla innej osoby, ale nie szukając pochwały, bądź nawet nie szukając, no nie szukając w tym tego drugiego dna. Um, nie analizuj tego, jak ta osoba będzie się czuła, um, na zasadzie, czy dobrze zrobiłeś, czy źle. Po prostu zrób coś miłego i zostaw to. Bez... No to jest taka mocna karta, więc zrób coś miłego, zostaw i przestań myśleć, żeby ta osoba ci podziękowała, albo żeby, żeby za tobą później chodziła i, była, i, i, i gdzieś tam była wdzięczna tobie za to wszystko. Spokojnie. Więc taka troszeczkę mocna. Na razie to ona wygrywa tutaj z tymi wszystkimi kartami, jeżeli chodzi o tę, o taką, no, czarną kartę. Teraz zobaczymy następną, następny znak. Mamy tak, mamy tutaj rak, lew, strzelec. To będziemy robić pannę. Panna. <laughs> Panna. Smok i dynia, słuchaj. Panna. <laughs> Śmiesznie, panna tutaj ma takie zachowanie akurat, y, y, zmienić swoje zachowanie w tym dniu i ma troszeczkę wyluzować, ma się poczuć dzieckiem, ma, um, masz być beztroski, masz, czy beztroska, masz po prostu tutaj akurat dobrze się bawić, naprawdę, no karta zabawy. Śmiesznie. Yy, I teraz tak, co my mamy? Następny znak zrobimy dla ryby. Ale ryba akurat ta chciała się strasznie mocno wyciągnąć, bo mi się akurat ona odwróciła. <laughs> Czerwony księżyc. No przepiękna karta. Władczość. No mocna. Ryba. Ryba mocna tutaj. Co w tym dniu ta karta ma dla ciebie oznaczać, rybko? W tym dniu.
A tutaj jest odwrotność tych wszystkich wcześniejszych kart. Bo ta karta dla, dla ryby oznacza, żebyś, żebyś sobie pozwoliła, pozwolił. Żebyś wyzwoliła, wyzwolił w sobie właśnie taką mroczną stronę. Ale nie mówię tutaj akurat o jakimś ogniu i kłótni, ale mówię tutaj o seksapilu, seksowności, ryzyku, um, jakichś po prostu takich rzeczy, gdzie możesz zaszaleć, rybko. Ładna karta, namiętna karta. Dobrze, zobaczymy sobie, tutaj mamy tą rybkę. Zrobimy sobie dla następnego znaku. Koziorożec jeszcze nie był, tak? Koziorożec. Zrobimy dla koziorożca. Chyba nie był. Ciekawe. Uuu, to też mamy tutaj mocną kartę, ale już troszeczkę inne ma znaczenie. <laughs> Śmieszne ma, bo ta karta akurat jedna będzie oznaczała nie rób nic, koziorożec, w ogóle czekaj na noc. Ty masz czekać na swoją noc. Masz czekać po prostu na to, co ma do ciebie przyjść. Bardzo prosta karta. Nic nie rób, nic nie musisz robić. I mamy tutaj jeszcze, mamy tutaj jeszcze tak, teraz zrobimy dla bliźniąt kartę. Się dzisiaj pobawimy trochę. Uuu, a to jest gruba karta. I najgorsza w całej talii, słuchajcie. Ale się nie przejmujcie, bo ona oznacza tylko, to jest meduza w ogóle. Więc jedyne, co mogę powiedzieć tutaj w tym przypadku, to bliźnięta. Hmm. Nie kąszcie, nie, nie, nie atakujcie, nie, nie osaczajcie. Bliźnięta, nie bądźcie tutaj nadmiernie nachalni. Um, właściwie tutaj wy macie, wy macie piękniejszą wersję siebie, więc nie budźcie mi tej meduzy, nie budźcie tej nachalności i zbytniej namiętności, a nawet może nawet nie chodzi o namiętność, bo tutaj to, ta karta nie ma nic wspólnego z namiętnością, więc wiecie co? Nie budźcie sobie takiego potwora e, seksualnego, bym powiedziała. E, wystarczy to, co, e, to, co jest, nie trzeba tutaj wielkich akcji robić. Mi się wydaje, że partner, partnerka mi to podziękują akurat za tą kartę, żebym Was trochę uspokoiła. Dobra? Teraz mamy następną, mamy bliźnięta, czyli teraz tak, zrobimy sobie, co tam jeszcze mam? Kurczę. Wodnik, wodnika, wodnik. Ale kolejny film, co? W kolejnym filmiku zrobimy, żeby mi się nagrało.
Dla wodnika. U, śliczny. Niebieski księżyc. Wodniku, bardzo piękna karta. E, tu jest tylko i wyłącznie to, że jesteś, to jest elokwencja, to jest inteligencja, to jest twój spokój, to jest to, że właściwie ta karta potrzebuje, po, pokazuje, że nie potrzebujesz niczego dzisiaj specjalnego, bo ty już to wszystko masz. Ślicznie. Nie urażając innych znaków zodiaków, po prostu się bawimy, wyciągamy kartę. Pamiętajmy, że to też nie jest karta pasująca do wszystkich z nas, tak? To może trafić do jednej osoby, która się uśmieje, albo i nie, i może to przemyśli. Następne, teraz mam bliźnięta, więc nie bliźnięta, tylko teraz był wodnik. Bliźnięta były, był wodnik. Co nam zostało jeszcze? Baran, waga, byk? No to zróbmy sobie byka. Zróbmy na byka. Byk walentynki. Byk walentynki. Uuu, ładna karta. Srebrne. Srebrny smok. No, ona jest taka troszeczkę cięższa. Byku, akurat tutaj mam takiego newsa dla Ciebie. Jeżeli dopiero jesteś na etapie zdobywania partnerki czy partnera, to pamiętaj o swojej delikatności, przed którą się bronisz. Pamiętaj o tym, że ta osoba może troszkę oczekiwać od Ciebie więcej subtelności. Więc taka dla Ciebie karta, taka porada. Dobrze, czyli zrobimy jeszcze dla naszej wagi waga. <laughs> Boże, mamy taką kostuchę, całkiem ładną, ale jednak kostuchę. Tylko tak, to jest życiowa krew i tutaj jest dla wagi taka wzmianka. Ciekawe, na walentynki wyciągnęłam dla wagi kartę, która mówi o niewracaniu do przeszłości. Pamiętajmy o tym, jeśli coś już uśmierciliście, jeśli się już pożegnaliście, to te walentynki nie czekajcie na osobę, żeby do Was napisała, bądź nawet nie wysyłajcie jej dzisiaj tej wiadomości, i jeżeli jest to już uśmiercone, zakończone. Ok? Taka dla Was porada. I mamy jeszcze barana tutaj, ostatni chyba nasz znak. Wiecie co, ja tylko sprawdzę i przeliczę te karty, które już wylosowaliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze liczę?
No to mnie został tylko baran, a karty? Kart jest tylko dziesięć, więc brakuje mi jeszcze dwóch znaków. Widzicie, jaka jestem nieprzygotowana dla Was? Ja po prostu powinnam sobie to gdzieś pierwsze ustworzyć plan, ale to naprawdę jest na spontanie. Pomyślałam o tym dniu i, i tak chciałam na spontanie to zrobić. Jakiego znaku mi brakuje? Dobra, zrobię pierwsze barana. Baran, baran, baran. O, anielska róża. Nie smućcie się, baranie. Nie smuć się, baranie. Tak mogę powiedzieć. Nie przeżywaj. A wiecie co? To może być karta dla osoby samotnej um, w tym, w tym dniu. Ja mam tylko, tylko i wyłącznie aż taką wiadomość, że, że nie powinieneś się smucić, czy nie powinnaś się smucić. Mm, tutaj właściwie no, nawet nie chodzi o smutek, jak o tą tęsknotę ogromną. Um, a jeżeli nawet czujesz tą tęsknotę, to może dzisiaj jest idealny dzień, żeby o sobie przypomnieć. Taką Ci sprzedam nowinę. Jaki mi został znak? Skorpion mi został. Właśnie, skorpion jeszcze. Och, jest ten ostatni znak. Skorpion. I ostatnia, bardzo ważna karta dla skorpiona. Gwiazda północna? Dobrze mówię? Nie wiem. Gwiazda. Więc to... Hmm. Co to będzie? Gwiazda, jednorożec. Ta kobieta tutaj, e, mamy ją troszeczkę taką... Ona nie jest taka spokojna, ta kobieta tak naprawdę. Masz tutaj jednorożca, masz gwiazdę, masz coś przepięknego, mm, ale nie ufasz. Coś jest takiego, Skorpionie, że masz w sobie, albo jesteś zbyt bar- za, za bardzo zajęta, zajęty myśleniem, przemyśleniem, nie wiem, analizowaniem danej osoby a, i nie ufasz tej osobie. Może wiecie co, może zanim święt- będziecie świętować te walentynki, jeżeli coś jeszcze jest do wyjaśnienia, to wyjaśnijcie sobie to, żebyście już mogli dotknąć razem tej gwiazdy. O, taka karta. Dobra, co złego to nie ja. Pakuję swoje manele i do zobaczonka na następnym filmiku. Buziaki, pa. No i przyjemnej jeszcze, tak, no i przyjemnych tych walentynek. Nie kłóćcie się, ma być dzisiaj dużo spokoju, albo w parze, albo osobno, ale zróbcie coś dla siebie miłego.